Cześć, witam wszystkich. Awarie niestety na streamach. Próbuję nagrać możliwe ostatnie trafienie pakietu, pakie, pakietu psychiatrycznego. Dom Wilka udało się ogarnąć bardzo łatwo. Było to możliwe. Dyń jest mało na naszej planszy. Narzędzi jeszcze w miarę nam zostało. Zobaczmy. Na czacie bardzo różne wieści. Ludzie piszą, że na, na, na wszystkie narzędzia, jakie mieli, nie trafili ani jednego zestawu, aż się wierzyć nie chce. Tylko problem jest taki, że no, powtarza to wiele osób, że trafiło jeden, trzy pakiety, e, czy przez cały event no maksymalnie sześć pakietów, ale no zdarzyło się wielu osobom, że prawie w ogóle. Tak jakby im to nie działało, tak? Straszny pech. No u mnie wygląda to inaczej. No i liczę, no liczę na ten ostatni zestaw, tak? Bardzo, to, by, to byłby bardzo udany event, jeżeli i skompletujemy Dom Wilka, i skompletujemy właśnie, e, właśnie to, nie? Nawet już odpuszczam oczywiście wybieranie tych e, lampek, tak? Do nagrody głównej, bo już mam wszystkie zebrane tak naprawdę. Mógłbym wybrać, wybierać teraz te lampki, żeby od razu mieć Dom Wilka na poziomie maksymalnym, a nie czekać na ostatnie zadanie, bo właśnie tak to, tak to zrealizowałem. Ale wiadomo, trzeba być cierpliwym i wybrać dobrze. Jeżeli już uda mi się trafić ostatni zestaw, jeśli będę miał tą przyjemność, to wtedy dopiero wydam całą resztę typowo na e, same lampki. Kobiety i mumie przodem. Wiecie co, czuję już bardzo dużą presję. Kończą mi się e, narzędzia, a ja nadal nie trafiłem ostatniego pakietu. No jak widać, nie skupiając się na żarówkach, już zdobyłem ostatni pakiet domu e, strachu. Nadal nie mam ostatniego pakietu psychiatrycznego. E, pamiętajcie, że ja mam budynek psychiatryczny e, jeszcze z poprzedniego eventu. Więc tak czy siak już event zacząłem z korzyścią dla siebie. A i tak jest ciężko zdobyć ostatni pakiet. Teraz tych dyni trochę więcej się pojawiło. Nie, nie trafiłem jeszcze. Kurde.
Jest, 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 jest. Trafiłem, trafiłem ósmy pakiet. Yeah. Żaden event mnie tak nie, nie stresował, nie? Masakra, masakra. Czułem się jak w jakiejś innej grze, nie wiem, jakbym miał mi jakiś kupon wejść za tysiaka, no masakra, ale fuks. Ale ciężki event, sprawdźmy to, bo, bo wiecie, no nie, nie wiem, może się pomyliłem, zobaczmy. osiem, dziewięć, jest poziom dziewiąty, drugi psychiatryk, czyli kolejne dwadzieścia cztery procent do ataku, tak, Dom Wilka, czternaście procent atak, czternaście procent obrona w ataku. Świetny event, najbardziej stresujący, najbardziej pogmatwane procenty, strasznie małe procenty. Namęczyłem się w tym evencie. Zostało mi jeszcze trochę tego, tak? Mógłbym kupić ewentualnie jeszcze ten jeden pakiet, ale wiecie, no te pięć świeczek, te... No, no ciężko, no tu trzeba przełożyć naprawdę bardzo dużo materiałów, żeby, żeby się udało, nie? Ech, szkoda, że, te, że nie, nie, nie osiągnęliśmy tego na streamie, tak? Rekordowe wyniki osób dzisiaj były, a tu nagle stream bum, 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 nie ma streama. dziesięć razy nam padał komputer co najmniej i tak te streamy co dziesięć minut prowadziliśmy, bo cały czas siadało. Będę teraz rozwiązywał ten swój problem. Podsumowując event jeszcze raz. E, procenty bardzo niezrozumiałe, bo są osoby, które nie trafiły praktycznie żadnego bądź kilka zestawów, co, nie, nie, co spowodowało, że wszystkie ich pakiety poszły prawie że na marne. E, bardzo tutaj zależało od jakiegoś szczęścia, którego nawet, kurczę, no ja prawie nie miałem, bo to wszystko na, prawie na styk poszło. I, i li, li, pamiętając cały czas o tym, że ja już e, psychiatryk poziomu pierwszego miałem w ekwipunku, tak? Więc jestem zadowolony, e, bardzo dużo nerwów ten event mi dał. E, śledźcie oczywiście kanał, e, dajcie znać w komentarzach, jak u was to wyglądało, ile wy trafiliście, czy wam się udało, czy nie, bo chciałbym wiedzieć, tak, e, jak to też wygląda z waszej strony, żeby zrobić takie też małe podsumowanie tego, jak było naprawdę. Dzięki za śledzenie, pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja kanału i do zobaczenia na żywo, na live'ach. Cześć!